Witajcie. Połowa stycznia. Zabieram Was ze sobą do lasu. Przede mną dwa kilometry błotnistej, krętej drogi. Wybrałam taką porę bezlistną, bo moim celem dzisiaj jest sprawdzić, czy w terenie pozostały jeszcze jakieś ślady po nalotach bombowych z czasów drugiej wojny światowej. No i druga sprawa, dużo się mówi ostatnio i chciałabym w praktyce sprawdzić, jak wyglądają grzyby zimowe. Tu gdzieś w tym obszarze Dolina Ciemięgi styka się, wypływa z lasu i styka się z torami kolejowymi. Jako punkty strategiczne były przez Niemców niszczone i stąd właśnie te kilka bomb zniszczyły w tej okolicy jedno siedlisko, uszkodziły tory. Z tego co mi wiadomo, tak w każdym razie określił to jeden z, ze starszych mieszkańców, będzie to ten obszar. E, idę wzdłuż e, niezrzętej, niezebranej kukurydzy. Z całą pewnością mieszkają tam, żerują jakieś zwierzątka. Trochę się niepokoiłam, bo nie wiedziałam, kto tam wyjdzie mi naprzeciw z chlebem i solą. Czy to będą zajączki, dziki, <laughs> łosie. No ale są ślady żerowania, natomiast było spokojnie. Ubrałam się na cebulkę. Mój termometr domowy wskazywał temperaturę na plusie, no ale jak widać przy lesie jest temperatura zbliżona do zera. Tu już jest znacznie cieplej, nie ma takiego przejmującego wiatru, więc z ulgą wchodzę w las. Nim, nim tutaj dotarłam, minęło mnie statko sarenek. Zdaje się, że <laughs> wybrałyśmy się do siebie w tym samym czasie. Ja chciałam popatrzeć, jak one tutaj żerują, bytują. One natomiast wybrały łąkę i być może to pole kukurydzy. Ale nie przeszkadzamy sobie nawzajem. Las jest, las jest jak widać, bardziej przypominający skupisko krzaków. Jest to tak zwany las chłopski, nie ma żadnego planu urządzenia, zalesiania. Co natura posieje, co wyrośnie, to tutaj gospodarze pożytkują. Paśniczek zaopatrzony ominęłam takim lekkim łukiem, dorzuciłam tam tylko kilka marchewek. Widzę, że lizawka ładnie wylizana i jest zasypane sianko i słoma w pobliżu żerowiska koziołków. Widzę tutaj kopytka, raciczki odciśnięte specyficznie tak pod, Korpus podkładają zwierzątka. No i mnóstwo szmaragdów na drzewach, <laughs> szmaragdowego mchu. W tym lesie jest naprawdę niewiele pięknych drzew. Jest to jedna z moich ulubionych sosen. Mocna, wybujała, rozdzielona korona, ale ostatnie wiatry wyłamały jedną z gałęzi, jedno, jeden z konarów. Myślę, że tutaj się zatrzymam, żeby poszukać żywicy do saszetek zapachowych. No ale jest dobre miejsce, żeby sobie klapnąć i przetrącić małe co nieco. Wycieczka moja jest zbyt krótka, żeby... O właśnie, żywicę znalazłam trochę. Jest zbyt krótka, żeby brać ze sobą jakieś wiktuały, prowianty, niemniej bułeczka i serek. Kawałek czekolady jest za mną, ze mną zawsze. Nie ten sam. I tak odpoczywając jeszcze po, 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 po posiłku, słyszę kucie dzięcioła. O, właśnie udało mi się go wyszukać. Nie będę mu przeszkadzać, posiedzę trochę, żeby nie płoszyć w czasie posiłku, ale właściwie to uzmysłowiłam sobie, że bardzo niewiele ptaków widziałam po drodze. Przy domostwie moim jest i sikora, są jeżyki, sroki oczywiście, gdzieś tam kosy, gołębie dzikie się pojawiły ostatnio. No i inne ptaszki, których w tej chwili nie przypominam sobie nazw. Natomiast tutaj po drodze tylko wrony. Słyszałam wołanie jastrzębia, no i ten dzięciołek. Niektóre obszary tego lasu wyglądają jak takie prawie mateczniki. Nie wiem, czy tutaj żeruje tylko sarenka. Właściwie to już wyrosłam <laughs> z tego wieku, <laughs> w którym chętnie wchodzi się na drzewa, ale przed tym żerownikiem chyba uciekać bym nie musiała. Pożywił się żabą, jak mi to wyjaśnił znajomy. Na liściach pozostał skrzek. A tutaj masełko wiedźmy, ale jest to nazwa o tyle barwna, o ile obca, bo wywodzi się z Wielkiej Brytanii. U nas mówi się na tego grzybka trzęsak pomarańczowo-żółty. Widziałam go już kilka razy na różnych obszarach. Rośnie sobie przez cały rok. W pierwszym stadium ma bardzo ładny pomarańczowy kolor, natomiast później, w późniejszym czasie przebarwia się na żółto. Ma taką galaretowatą konsystencję, <clears throat> jest podobno grzybem jadalnym. No w każdym razie w Chinach i też podobno Rosjanie lubią go dodawać do sałatek. Ma bardzo dużo właściwości prozdrowotnych, ale wiem zbyt mało, żeby jakby na temat tego grzyba i pozyskiwania tych właśnie właściwości dla swojego organizmu, żeby zrywać i eksperymentować na nim, bo ma właściwości obniżać ciśnienie, reguluje poziom cukru, nawet właściwości antyrakowe, ale też podobno leczy grypę. A tutaj dzięciołek popracował nad jakąś zainfekowaną gałęzią. I te przebarwne <clears throat> chubki, takie nazywałam w dzieciństwie i nigdy jakoś tak nie poszukałam właściwej dla nich nazwy. Zabieram się już dzisiaj z tego obszaru. Przyjdę jeszcze z kimś bardziej doświadczonym, obznajomionym z tym terenem, bo nie umiem sama określić tutaj miejsc. W sąsiednim lesie, zabiorę Was tam kiedyś, są ślady po okopach z czasów pierwszej wojny światowej i zachowały się na tyle, na tyle dobrze, że można je jeszcze po tylu latach odnaleźć. No, nikt terenu w lesie nie niweluje, nie zasypuje tych, tych zagłębień, natomiast w terenie uprawnym zapewne usunięto odłamki i został teren poddany zabiegom, aby doprowadzić do użytkowania, uprawiania. Jest ładnie w lesie. Utrzymuje się taka no, wyższa, łagodniejsza temperatura niż na zewnątrz. No i znowu masełko wiedźmy. <clears throat> Grzyby, które widzę, nie poza... A tutaj kopiec mrówek. Mam nadzieję, że przezimowały, przezimują dobrze pomimo tego zagłębienia i że nie jest to oznaka żerowania jakiegoś szkodnika, który tam wsadził pysk i wyjadał jajeczka mrówcze. A to być może jest właśnie boczniak, ale może to też być wodnicha?
Jak ktoś wie, to poproszę o informację. Wracając, dozbierałam jeszcze trochę żywicy. Zachęcam do spacerów po lesie. A, i mamy chyba przed sobą płomienice zimowe. Podobno bardzo ładne kolory tak ożywiają <laughs> to monochromatyczne wnętrze lasu. Podobno rosną takimi wielkimi kępami jak opieńki i nadają się też na nalewki zdrowotne, ale przepis widziałam tylko w języku czeskim.